Rzeczy, których nienawidzę robić. Numer jeden jest to, słuchajcie, mycie podłogi. Jak odkurzać mogę codziennie, tak e, z myciem podłogi to jest kilka razy w roku maks, jaki mogę z siebie dać. Numer dwa jest to chodzenie na paznokcie czy rzęsy i głównie dlatego zrezygnowałam z rzęs, bo po prostu nie mogłam tam wytrzymać. Jest to dla mnie mega męczące, mega niewygodne, bolą mnie plecy, oczy mi się zamykają, jeszcze zasnę na tych rzęsach, potem się przestraszę, ta penseta mi w oko wleci, no nie, nie, nie lubię takich rzeczy, nie, nie, nie sprawia mi to przyjemności, nie jest to dla mnie e, relaksujące, żadne spa day, jest to dla mnie po prostu męczące, tak samo na paznokciach. E, muszę walczyć ze sobą po prostu, żeby na nich nie zasnąć. E, no i siedzenie tyle czasu tak naprawdę bez ruchu, poza podawaniem rąk, no to nie jest nic przyjemnego. Numer trzy jest to chodzenie do pracy, ale tak ma dziewięćdziesiąt procent ludzi, więc nie będę się nad tym rozwodzić za dużo. No i numer cztery jest to mycie włosów. Jak nie muszę, to nie myję, a suchy szampon to jest mój najlepszy przyjaciel. To by było na tyle.